Układy prądu stałego. Mamy taki układ, mamy obliczyć e, natężenie prądów, które płyną w gałęziach i będziemy używać, jak mówiłem, to jest dzielnik prądu. Powtarzam, jeżeli mamy obliczyć jeden i dwa funkcji I całkowity, jeżeli mamy dwa rezystory równoległe, I jeden to jest R dwa przez suma razy I całkowity, a I dwa to jest R jeden przez R jeden plus R dwa razy I całkowity. Będziemy używać to do obliczenia tych prądów. Dobrze. Pierwsza rzecz, obliczymy rezystancję zastępcze tego układu R Z. Mamy tu R jeden i R trzy są szeregowo. To jest pierwszy krok. Drugi krok, R dwa jest równoległy z tymi rezystorami. Dodajemy R cztery, który jest szeregowo. I później mamy R pięć i R sześć, które są równoległe. I dodajemy do tych i mamy rezystancję zastępczą. Załóżmy, ten nazywamy R jeden prime. Ja nie będę używał indeksy, bo za dużo będzie. To jest R jeden plus R trzy i to jest dwa plus cztery, to jest sześć ohmów. R dwa prime to jest R jeden prime równoległy z R dwa. To jest to jest to. To jest sześć razy dwanaście przez sześć plus dwanaście i mamy wynik, mamy cztery ohmy. R trzy prime, dodajemy R dwa prime, dodajemy R cztery, to jest cztery plus dwa, to jest sześć ohmów. Dobrze. I teraz mamy R cztery prime, to jest R pięć równoległe z R sześć i to jest czterdzieści dwa razy pięćdziesiąt sześć, czterdzieści dwa plus pięćdziesiąt sześć i to jest dwadzieścia cztery ohmy. I teraz R Z to jest R pięć prime, to jest R trzy prime plus R cztery prime, to jest dwadzieścia cztery plus sześć, to jest trzydzieści ohmów. Możemy obliczyć I całkowity, to jest V przez R Z i to jest sto dwadzieścia przez trzydzieści i to jest cztery amper. I teraz używamy dziennik prądu I jeden, to jest R dwa przez R jeden prime jest równoległy z R dwa, to znaczy R dwa przez R dwa plus R jeden prime razy I całkowity, to jest R dwa, to jest dwanaście przez dwanaście plus R jeden prime sześć razy cztery i to jest dwanaście przez osiemnaście razy cztery, to jest dwa, sześć, siedem, a i dwa będzie różnica, to znaczy cztery, to jest jeden trzydzieści trzy amper. Teraz mamy oblicze I cztery to jest równo I, to jest cztery amper. I teraz mamy obliczyć, mamy I pięć, dziennik prądu, I pięć to jest R sześć przez R sześć plus R pięć razy I. I I sześć to jest odwrotny, to jest R pięć przez R sześć plus R pięć razy I. To jest R sześć pięćdziesiąt sześć przez pięćdziesiąt sześć przez czterdzieści dwa razy I całkowity, który jest cztery i to jest sześć plus czterdzieści dwa razy pięćdziesiąt sześć razy cztery równa się dwa dwadzieścia osiem amper, a tu będzie jeden siedemdziesiąt dwa amper. I obliczyliśmy wszystko, ale mamy drugie, na przykład tu. Spróbujemy też rozwiązywać. Rysowałem inaczej, żeby rozumieć, o co chodzi tu. Dobrze, tu R Z będzie, mamy R trzy. Możemy zacząć tu R jeden i plus R dwa, to jest pierwszy krok. Nazywamy jeden krok. Później jest równoległy z R cztery, to jest drugi krok. Później mamy R trzy i R sześć są szeroko, e, równoległe, donc to jest trzeci krok. I później są szeregowo, tych są szeregowo, to jest czwarty krok.
A piąty krok to jest R pięć, który jest równoległy z tymi. Dobrze. Dobrze, R jeden prime, nazywam to, to jest R jeden plus R dwa. To jest pięćdziesiąt plus sześćdziesiąt, to jest sto dziesięć ohmów. R dwa prime to jest R jeden prime razy R cztery przez R jeden prime plus R cztery. To jest sto dziesięć razy sto trzydzieści dwa ze sto dziesięć plus sto trzydzieści dwa. I to jest, jeżeli nie pomyliłem się, to jest sześćdziesiąt ohmów. I teraz mamy R trzy prime, to jest R trzy razy R sześć przez R trzy plus R sześć i to jest czterdzieści dwa razy pięćdziesiąt sześć, czterdzieści dwa plus sześć, pięćdziesiąt sześć i to jest, daje dwadzieścia cztery ohmów. I teraz R cztery prime to jest R dwa prime plus R trzy prime, to jest sześćdziesiąt plus dwadzieścia cztery to jest osiemdziesiąt cztery ohmy. I teraz R pięć prime, który jest R zastępcze, to jest R cztery prime razy R pięć przez R cztery prime plus R pięć, to znaczy to jest osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt cztery R pięć, R pięć to jest sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, sześćdziesiąt i to daje ile? Plus trzy, proszę. Daje trzydzieści pięć, jeżeli nie pomyliłem się. To znaczy i całkowity to jest V, V jest sto czterdzieści, to jest sto czterdzieści, sto czterdzieści przez trzydzieści pięć to jest cztery ampery. Od tego możemy obliczyć I pięć, I, I jeden prime, I prime, I prime i I pięć, dziennik napięć, e, prądu. I prime to jest R pięć przez R pięć plus, plus całość, który jest tu, który jest tu, to jest R trzy prime, tak, R trzy, nie, R cztery prime razy i całkowity, to znaczy to jest R pięć, R pięć, gdzie jest R pięć? R pięć to jest sześćdziesiąt przez sześćdziesiąt plus osiemdziesiąt cztery razy cztery to jest sześćdziesiąt plus osiemdziesiąt cztery razy sześćdziesiąt razy cztery i to jest jeden sześć siedem amper, a I pięć będzie różnica, to jest dwa przecinek trzydzieści trzy amper. Mam I prim, mogę obliczyć i tak, I pięć mam, I prim mogę obliczyć i mogę obliczyć I sześć i I trzy. I sześć to jest R trzy przez R trzy plus R sześć razy I prim i to jest R trzy to jest czterdzieści dwa przez czterdzieści dwa plus pięćdziesiąt sześć razy I prim jeden sześć siedem i to jest czterdzieści dwa plus pięćdziesiąt sześć razy czterdzieści dwa razy jeden sześć siedem i to jest zero siedemdziesiąt jeden amper, a I trzy będzie różnica, różnica zero dziewięć dziewięć pięć amper. I tyle miałem do powiedzenia i dziękuję bardzo.